Witamy w kolejnym odcinku repertuaru, gdzie jak zwykle przedstawiamy najciekawsze propozycje programowe, które przygotowaliśmy dla Państwa na jutro. O 9:00 przygotowaliśmy dla Państwa kolejny odcinek prosto z kuchni, gdzie jak zwykle używając produktów, które możemy sami wyhodować w naszych ogrodach, przyrządzamy pyszne potrawy. O 9:15 wraz z Piotrem Galińskim pora zatańczyć z garami. Znany juror dzieli się z nami swoją drugą pasją po tańcu, czyli gotowaniem. Jeżeli są Państwo ciekawi, jakie smaki są mu bliskie, to zapraszamy do oglądania Tańca z Gwiazdami. Czas na kulinaria. O 9:00 prosto z kuchni. O 9:15 Taniec z garami. O 17:00 zaczyna się Czas dla kobiet. Rozpoczyna go TV Trener i wspólne ćwiczenia. Wszystko, aby zadbać o swoje zdrowie, figurę i dobre samopoczucie. Następnie, bo o 17:35 zapraszamy na Przepis na ogród. W tym programie odpowiadamy na Państwa pytania dotyczące ogrodnictwa i szeroko pojętej zieleni. Jeżeli ogrodnictwo jest bliskie Państwa sercu, to jest to właśnie program dla Was. Czas dla kobiet w telewizji TVR. O 17:00 TV Trener. O 17:35 Przepis na ogród. Jeżeli rozrywka, to tylko z TVR. Od 19:00 przygotowaliśmy dla Państwa całą godzinę dobrej zabawy z naszymi programami. Zaczynamy od Kowala Gwiazd, w którym to piękni i młodzi adepci kowalstwa stają przed kolejnym wyzwaniem. Jak sobie poradzą i czy ich kreatywność będzie doceniona przez jury? Tego dowiemy się już jutro o 19:00. Zaraz potem, bo o 19:30 zapraszamy na spotkanie z największymi polskimi gwiazdami w programie Bliżej Gwiazd. Katarzyna Piątkowska przepytuje swoich gości nie tylko z życia zawodowego. Jeżeli są Państwo ciekawi, jak Wasze ulubione gwiazdy osiągnęły sukces, to zapraszamy do oglądania. Czas na rozrywkę. O 19:00 Kowal Gwiazd. O 19:30 Bliżej Gwiazd. Zapraszamy!